Cześć, witajcie na moim kanale i to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w MSP. No dobra, no to się zaloguję. Jutro będzie odcinek, jak kupuję VIP-a na miesiąc stary, bo jest teraz ta przecena, letnia wyprzedaż. O. Ten odcinek będzie dość nudny. To ja najpierw sobie tutaj odbiorę. Jak coś, to a ja mam na imię <clears throat> JulQa i sorry, bo mam <clears throat> straszną chrypę. Jest gdzieś około 19, o 19:44 dokładnie. A więc tak, jutro będzie odcinek z VIP-em. Czy... Dobra. Napiszę. Nagrywam. I tak, jutro będzie rozdawanie puzdr, coś z listy, konkursy i te inne bla bla bla. Dobra, żeby tak, zdobyłam dzisiaj unikat. Sonia. Dobra. Dobra. Nie wiem, pokazać ciuchy? No dobra, pokażę. Chociaż nie wiem, czy jest sens, bo przecież na odcinkach i tak będę się przebierać, i tak będą nowe ciuchy, a więc... Nie, no dobra, nie będę pokazywać. Nie, nie ma sensu.
I tak, mały level, tak naprawdę mam 20 level, ale zebrano mi konto i zmieniono e-mail. Nie wiem, jakim cudem zmieniono e-mail, skoro miałam swój. Ale no. Niestety. 20 level miałam. Tutaj mam napisane, że jeszcze 6000. Tak naprawdę już miałam 20 level, nie było żadnych 6000. I w następnym odcinku już chyba będzie nawet ten intro. Wiem, brzydka byłam, zmieniono mi w ogóle oczy, całą twarz, no dobra. Ale ja już tego konta nie mam 3 miesiące, nie wiem, po co o tym w ogóle mówię. Dobra. <clears throat> Nie wiem. Co byśmy mogli teraz porobić? Jeszcze napiszę. A, i VIP będzie gdzieś tak około pierwszej. No, pierwsza. <laughs> Tak, wiem, brzydka jestem, jutro zmieniam twarz. To znaczy twarz, no. Najpierw po prostu zmienię sobie usta sobie zmienię. I jeszcze będzie jeden odcinek jak... No dobra, to będzie niespodzianka, nieważne. I tak, przyjmuję od 10 levela. Chciałam od 15, ale nie wiem, pomyślałam sobie, co ja jakaś głupia jestem, przecież dopiero 16 level mam. Nie no dobra, o czym ja w ogóle gadam? Co byśmy mogli porobić? W ogóle to będzie chyba najnudniejszy odcinek świata. Najnudniejszy. Tak.
Zaprosić śliczną. Dobrze. Zaproszę i pozdrawiam Pola Slotka Kotka i nawias Crazy Day Nawias. Nawias. Śliczna XD33 też pozdrawiam. O co chodzi? A, dobra. Pozdrawiam cię. No naprawdę nie wiem, co możemy porobić. Będzie odcinek z posterem jutro. Jutro będzie w ogóle dużo odcinków. O, przyjęłaś. No to tak. Pozdrawiam Śliczna XDX33. A, pozdrawiam, no tak, dobra. Dobra, nieważne. A, i pozdrawiam jeszcze Ewa Farna 12332. To jest moja Majka z Reala. A tak wygląda, poczekajcie. A tak. No dobra. No to już chyba nie mam co do pokazania. No więc chyba się pożegnamy. No to papa i do jutra.